Nie wolno mi wejść do górnej dzielnicy.
Co? Nie. Każdemu wolno chodzić po mieście bez ograniczeń. Mam tylko pytanie. Przybyłeś tutaj niedawno, prawda? Chciałbym wiedzieć, co się dzieje poza kopułą. Jak się tam sprawy mają? Albowie często atakują?
Skąd to pytanie?
Z ciekawości. Tu pod kopułą jesteśmy całkiem odcięci. Bezpieczni przed światem na zewnątrz. Więc nas omijają, jak rzeka omija skałę. Kalan dał nam wiedzę. Zobacz, co dzięki niej osiągnęliśmy. Bezpieczna przystań dla wszystkich ludzi. Klerycy z Ignadonu twierdzą, że pobłądziliśmy. Ja sądzę, że znaleźliśmy prawdziwą ścieżkę.
Ty zbudowałeś kopułę?
Zaprojektowałem. Zbudowaliśmy ją wspólnymi siłami. A tak w ogóle nazywam się Erich. Główny inżynier pod kopułą. Podlegają mi generatory oraz doglądający ich technicy.
Czemu klerycy nie stworzą takiej kopuły w Ignadonie?
Kopuła wymaga ogromnych ilości energii, a jej fluktuacje muszą być stale utrzymywane w stanie równowagi. To skomplikowana technologia. To znaczy, że nie ma szans, żeby przykryć taką osłoną cały hort. Poza tym klify naturalnie osłaniają cały hort.
Mam dla ciebie podrobiony identyfikator.
Próbujesz mnie rozzłościć? Niech zgadnę. Gregor cię tu przysłał? Tłumaczyłem mu milion razy. To nie ja odpowiadam za te rzeczy. Alois jest nadzorcą. Takie sprawy powinieneś omawiać z nim. Idź, idź i pobaw się w chłopca na posyłki dla Gregora.
Zabiorę identyfikator do Aloisa.
Ależ nie, w porządku. Dawaj go, zajmę się tym. Cholera, przepraszam, że się tak wydarłem. Mam wystarczająco dużo na głowie. Bez tych wszystkich błahostek. A mimo to Gregor wciąż wysyła mi każdą sprawę, na jaką się natknie. Jeśli jest problem związany z kopułą albo generatorami, to się nim zajmuję. Nie trzeba mi dodatkowo sfałszowanych przepustek, przerw na siusiu strażników czy popsutych zawiasów w zachodniej dzielnicy. Ale to nie twoja sprawa. Dziękuję za przepustkę. Przyjmij tę nagrodę od mieszkańców miasta pod kopułą w ramach podziękowania. Sprawdzę, dla kogo ten identyfikator był przeznaczony. Sugestorzy zajmą się resztą. To jedynie może nas doprowadzić do odsłonięcia wielkiego kłamstwa.
Czy kopuła wytrzyma atak albów?
Oczywiście. Myślisz, że dlaczego ją zbudowaliśmy? Dopóki utrzymujemy stały strumień energii, nie dadzą rady się przedostać. Niestety, nie jest to najprostsze zadanie. Niektóre z regulatorów energii znów zaczynają szwankować.
Szwankujące regulatory energii. Brzmi groźnie.
Oczywiście pomijając fakt, że próbując je dostroić można się usmażyć. Jeśli zostaniemy zaatakowani w tej chwili, los całej kopuły zawiśnie na włosku.
Co do tych zepsutych regulatorów, co się stanie, jeśli nie zostaną zreperowane?
Jeżeli chociaż jeden z regulatorów się popsuje, może to oznaczać konieczność wyłączenia kopuły. W przeciwnym razie wyładowanie mogłoby zabić ludzi, których mamy chronić. Ale zarówno wyładowanie, jak i awaryjne wyłączenie kopuły są równie niebezpiecznymi scenariuszami.
Jak wiele regulatorów się popsuło?
Szczerze mówiąc, wszystkie. Połatałem je jak mogłem. Niestety Lutz nie dostał jeszcze swojego.
Pomogę ci z tymi regulatorami.
Chciałem zrobić to sam, ale naprawdę myślisz, że temu podołasz? Zobaczmy zatem, kim ty jesteś. Któregoś dnia powinieneś zawitać do Ignadonu. Dobry byłby z ciebie kleryk. Tak, wiem, sam porzuciłem Ignadon, ale mógłbyś tam znaleźć lepszych nauczycieli niż ja. Mam tu ten regulator. Proszę, zabierz go do Lutza i pomóż mu z instalacją. Wróć, gdy będzie już po wszystkim.